Podbeskidzie!
Idzie, idzie!
Podbeskidzie!
Idzie, idzie!
Podbeskidzie!
Więc chodźcie i musicie być bardzo grzeczni. Chcecie się pobawić w takich dziennikarzy i zadać mi tutaj jakieś pytanie?
Tak.
Koleżanka?
Czemu pan nie rusza buzią, a mówi?
Już ci wytłumaczę, ja mam takie specjalne zdolności mówienia przez brzuszek. Jeszcze tu!
Chyba z pięćdziesiąt koszulek około do wydania.
A czy Podbeskidzie ma hymn? Mogę bronić Beskidkowi?
Powiedz kolego do kamery.
Tak.
Ja, tu jest kamera, mikrofon.
Tak.
Jak ci się podoba strefa Fortuny na stadionie w Bielsku?
jest Jest super.
Co najbardziej ci się podoba z tej strefy?
Yy, ta bramka, do której można strzelać. I Zdobywać super nagrody.
Fajnie. Pobawiłeś się tutaj fajnie?
Tak, super było.
Czyli na stadionie nie tylko emocje na boisku, ale też poza.
tak.
Jak, jak oceniamy dzisiejszy skład?
No, ciekawy, zobaczymy właśnie co będzie. Muszą zagrać na ostro, nie? Tychy to Tychy, nie? Mamy coś z nimi do <laughs> wyrównania.
Kto wygra dzisiaj mecz?
Bielsko dwa jeden.
trzy jeden.
Szymon Satława ma dobre serce i chce, żeby pragnie, żeby Podbeskidzie wygrało i obstawił trzy jeden dla, Podbe- dla Podbeskidzia. Ja, ja znowu mówię dwa dwa będzie, no niestety. Tak mi się wydaje. Także trzy dwa dla Podbeskidzia.
Dzieci z Międzybrodzia Żywieckiego, Międzybrodzia Bialskiego, Czernichowa. Ogólnie z miejscowości, które tutaj często przyjeżdżają. No i mają okazję podziwiać ten piękny stadion. No i miejmy nadzieję, że zwycięski mecz. A że przy okazji eskortują zawodników, dla nich to jest dodatkowy bodziec.
Dawaj, dawaj, od początku!
I ogień!
No tak, wiedziałem, że tak <laughs> będzie, że potrzebowałem tego gola, też strzeliłem z bardzo dużym szczęściem, ale tego szczęścia może brakowało, jak spuszczam, bo ta piłka wpadła i teraz trochę otworzyło mi tak, może powiedzieć, że trosz, troszkę luźniej czułem siebie teraz i teraz wpada. Staram się po prostu w każdym meczu strzelać te bramki, pomagać drużynie zdobywać bramki, zdobywać punkty i jak najwyższe miejsce w tabeli.
No i z tego bardzo się cieszymy. Wiadomo, że takie mecze są e, takie troszkę, można powiedzieć, niewdzięczne ze względu na to, że drużyna przeciwna podwójnie mobilizuje się, e, wspomaga się i, i, i liczy często na te takie kontrataki. Trzeba być bardzo mądrym taktycznie w takich meczach, bardzo cierpliwym, trzeba szybko grać, nie, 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 nie jakby nie cofać się, e, tylko, tylko te akcje mm, płynnie organizować. I tak też robiliśmy.
Super, troszeczkę nie miałam wprawy, bo niestety treningów nie ma, <laughs> ale mam nadzieję, że synowie będą dumni.
Dobrze, bramkarz próbował zmylić, specjalnie właśnie się ruszał, ale obserwowałem do końca, więc udało się strzelić.
A jak się ogląda dzisiejszy mecz?
Dobrze, mam nadzieję, że do- dołożymy drugą bramkę i zwyciężymy dzisiaj.
Co? Wszystko kibice zjedli?
Wszystko.
Bardzo cieszymy się z tego zwycięstwa. Chcieliśmy e, wygrać u siebie, właśnie szczególnie u siebie na stadionie, ten mecz derbowy. E, e, zaczęliśmy tak, jak chcieliśmy, czyli agresywnie grać, e, nie, nie pozwolić dobrze wejść w spotkanie drużynie przeciwnej. E, no i czego takim, takim zwieńczeniem tego był, e, była czerwona kartka e, na, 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 na Szabali.
Patrzysz gdzieś, jeżeli zdobywasz te bramki gdzieś tam na klasyfikację strzelców, że tam gdzieś uciekasz Rafałowi Kujawie z L K S-u, czy raczej to nie ma jakiegoś większego wpływu na twoją, na twoje zaangażowanie w meczach?
E, gram jak zawsze i oczywiście, że baczę, to każdy napastnik baczy chce być e, królem strzelców i dlatego, ale najważniejsze, żeby te gole pomagali drużynie zdobywać te zwycięstwa i dlatego oczywiście, że jaka moja cel, bo chcę być królem strzelców tutaj w pierwszej lidze, oczywiście, ale gramy tylko o zwycięstwo.
Najważniejsze te punkty, dzisiaj może znowu jakoś porywające nie było, ale trzy punkty inkasujemy. Dobrze się mecz dla nas ułożył, szybka czerwona kartka, strzelona bramka na jeden zero i praktycznie Tychy się mocno cofnęły. No, nie pozostało nam nic innego jak grać piłką cierpliwie. Może nie było to jakieś ładne dla oka, ale najważniejsze, że skutecznie.
Przecież graliśmy dzisiaj na dwóch młodzieżowców, dwóch wychowanków klubu. Graliśmy później na Płachetę, który jest młodzieżowcem, na Mystkowskiego, który jest młodzieżowcem i na Hilbrychta, który jest młodzieżowcem, dlatego, dlatego, dlatego ci chłopcy pracują. Kiedyś mówiłem, że to jest dobry materiał, ale spokojnie. Praca, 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 jeszcze raz praca.
No jak to dzisiaj od, od początku w pierwszym składzie?
Od początku na pewno lepiej się wchodzi w mecz niż wchodząc z ławki, jeszcze szczególnie na w defensywę, gdzie tak naprawdę w defensywie robi się rzadko zmiany.
A dzisiaj drużyna szczególnie waleczna, dużo, dużo wygranych pojedynków.
No to chodzi w piłce, im więcej wygrywasz pojedynków jeden na jeden, tym więcej masz okazji, no i tak naprawdę na tym polega ta gra.
Tak też robiliśmy. Były momenty takie, takie bardzo dobre. Dobrze zabezpieczaliśmy te, te kontrataki przeciwnika. Także, także no, mówię, chciałbym, chciałbym, żebyśmy cały czas tak funkcjonowali i żebyśmy w tą stronę szli. No bo to jest zawsze przyjemne i przyjemnie patrzeć na, na, na tych chłopaków, którzy walczą od pierwszej do ostatniej minuty z takim wielkim zaangażowaniem.